Z tej strony Daniel Bossy, witam Cię bardzo serdecznie w serii E-mail Marketing konkretnie. Czy da się sprzedawać bez infrastruktury sklepu online? Oczywiście, że tak, pod warunkiem, że oczywiście nie masz do sprzedaży tysiąca produktów, różnych produktów, ponieważ wtedy do każdego produktu musiałbyś tworzyć osobną stronę, stronę lądowania. Natomiast jeżeli prowadzisz różnego rodzaju kampanie, bądź też jesteś osobą, która dopiero startuje ze swoim biznesem i tych produktów no nie masz za wiele do sprzedaży, albo bardzo często masz jeden produkt do sprzedaży, bądź też chcesz sprzedać konsultację z Tobą, to możesz wykorzystać systemy płatności i generowanie linków, linków płatności. W jaki sposób to zrobisz? Jak widzisz tutaj po prawej stronie, prawej mojej stronie, masz rzut ekranu z systemu transferuj kropka p l. Tutaj za pomocą właśnie tego systemu możesz wygenerować sobie link płatności, który możesz później umieścić na dowolnej stronie, stronie internetowej, stronie lądowania, czy chociażby w mailu. W momencie, kiedy osoba kliknie w ten link, zostanie przekierowana automatycznie do płatności, gdzie wybiera sobie bank, za pomocą którego chce zapłacić, wybiera sobie kanał. Wtedy, kiedy płaci, możesz też ustawić automatycznie w tym formularzu link, który zostanie wyświetlony w momencie, kiedy do tej płatności prawidłowo, prawidłowo dojdzie. Co dzięki temu zyskujesz? Dzięki temu oszczędzasz pieniądze właśnie na budowę różnego rodzaju infrastruktur, infrastruktur, infrastruktury do sklepu internetowego, sklepu online. Dzięki temu też masz możliwość wprowadzenia automatyzacji procesu, dokonywania różnych upselli, ponieważ tak jak transferuj kropka p l, tak też przelewy dwadzieścia cztery albo PayPal, gdzie płacisz, dokonujesz płatności kartą, masz możliwość ustawienia właśnie strony, która jest stroną, podzięk-, stroną podziękowania, tak? Stroną dziękującą za dokonanie transakcji. Na tej stronie możesz generować sobie kolejną sprzedaż. A więc to, co potrzebujesz, to transferuj kropka p l, przelewy dwadzieścia cztery lub PayPal. Potrzebujesz stronę lądowania, za którą możesz sobie stworzyć na portalu chociażby p l kropka wix kropka com, czy chociażby też użyć innych narzędzi do budowy takich stron. Umieść tam swój produkt, umieść opis w taki sposób, jaki chcesz go sprzedać i daj link właśnie do tej płatności automatycznej. Dzięki temu sprzedajesz bez sklepu, zostajesz poinformowany o zamówieniu, zostajesz poinformowany o, poinformowany o transakcji właśnie systemu Przelew dwadzieścia cztery, PayPal albo transferuj kropka p l, bądź też innych systemów, jeżeli z innych będziesz korzystać, aczkolwiek najbardziej te Tobie polecam. Tak więc, jeżeli masz coś do sprzedania, to zacznij robić swoją pierwszą stronę lądowania z produktem sprzedażowym, podłączając link do płatności. Tymczasem kliknij subskrybuj, aby dostawać kolejne materiały, a niżej masz link do, e, pozostawienia swojego adresu mailowego do strony, gdzie właśnie tam będziesz mógł to zrobić i otrzymasz dzięki temu dostęp do znacznie większej ilości materiałów wideo bardziej rozbudowanych, odpowiadających na podstawowe pytania, jeżeli chodzi o fundament marketingu internetowego, jego założeniach, budowy idealnej grupy docelowej i tak dalej. Ja Ciebie pozdrawiam bardzo serdecznie. Daniel Bossy z tej strony. Trzymaj się. Cześć.